Radio Wilga. Pomóż dziecku rozwinąć skrzydła. Posłuchaj opinii ekspertów, wywiadów z twórcami i podpowiedzi, jak z pomocą książki wspierać rozwój dzieci.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Agnieszka Herb-Szymańska i uprzedzam Was już teraz, że dzisiejszy odcinek będzie dla słuchaczy o mocnych nerwach. Czy wciąż mówimy o literaturze dla dzieci i młodzieży? Oczywiście. Jeśli jesteście gotowi, pozwólcie, że przedstawię Wam mojego gościa. Znakomita autorka bestsellerowych serii książek dla młodych czytelników, pani Agnieszka Stelmaszyk. Dzień dobry, pani Agnieszko.
Dzień dobry.
Pani Agnieszko, świat się zmienia za oknem praktycznie z godziny na godzinę, ale <laughs> jedna rzecz na szczęście cały czas pozostaje bez zmian.
O, tak, tak.
To oczekiwanie dzieci względem książek. Książki muszą być pełne akcji. Wciąż dzieci ogromnie lubią książki przygodowe. Te książki są ogromnie popularne. Z czego to wynika pani zdaniem?
Och, trudno powiedzieć. Ja sama uwielbiam książki <laughs> przygodowe. No i pewnie dlatego takie piszę. Mogę powiedzieć, za co ja je lubię. Lubię je za to, że właśnie mogę się utożsamiać z niektórymi bohaterami. Mogę przeżywać właśnie sama te przygody, nie ruszając się w domu, co teraz w tej sytuacji, <laughs> jaką mamy od roku, właśnie no, też jest dobre, że nie ruszając się z domu mogę odbywać podróże i przeżywać jakieś niesamowite przygody. Więc te książki przygodowe były od samego początku w moim dzieciństwie, rozwijały wyobraźnię i co ważne, też lubiłam takie książki, w których była przygoda, ale też jakaś dawka wiedzy. Jeśli książka działa się w jakichś egzotycznych miejscach, albo niekoniecznie egzotycznych w Polsce, ale były jakieś zagadki historyczne. Lubiłam się czegoś dowiadywać też z tych książek.
Ja właściwie później miałam panią o to zapytać, ale pani Agnieszko, czy pani zna jakąś inną serię albo jakieś inne książki, które potrafią łączyć do tego stopnia akcję, przygodę, ale też wiedzę? Bo szczerze powiedziawszy, ja potraktowałam to jako fenomen. Mówię w tym momencie oczywiście o serii Kroniki Archeo, ale za moment przejdziemy do serii nowej, którą pani właściwie w tym momencie zapoczątkowała, bo pierwsza książka tej serii już jest na rynku.
Tak, tak.
I to jest bardzo podobna sytuacja. Ja sobie nie jestem w stanie przypomnieć żadnej innej książki, która potrafi łączyć fabułę, znakomitą, wciągającą fabułę, od której nie da się oderwać. Niektóre z tych książek to przecież praktycznie kryminały, a jednocześnie można się tak dużo dowiedzieć.
<laughs> Ja pamiętam z dzieciństwa właśnie to jedną z pierwszych książek, jaką dostałam, miałam wtedy 6 lat, zawsze też o tym opowiadam, to był jeden z tomów Zbigniewa Nienackiego o Panu Samochodziku. I tam zawsze było właśnie bardzo dużo treści takich z zakresu historii, historii sztuki. No i to mnie tak zainspirowało, żeby no dzisiaj może dlatego staram się jakoś troszkę w inny sposób przemycać tę wiedzę. Ona nie jest, ona często jest w jakichś grafikach też podana, no bo zmienił się też czytelnik, zmienił się odbiorca i nie chciałabym, żeby to było jakoś tak bardzo wplecione w akt, żeby były zbyt długie opisy.
Mhm.
O.
Mhm.
Więc staram się wymyślić jakiś sposób, żeby może troszkę zaciekawiło, w takiej pigułce podawać wiedzę, ale wiem, że to się też sprawdza, bo mam wielu czytelników przychodzi na spotkaniach, czy pisze do mnie, czy piszą rodzice, że właśnie coś, jakiś nieraz element tej wiedzy zainspirował i dzieci pogłębiają dalej.
Mhm. Mhm.
Wiem, że już mam takich czytelników, którzy wyrośli, <laughs> no bo to już sporo lat piszę i są tacy, którzy już studiują i wiem, że niektórzy studiują na przykład właśnie archeologię, jakąś historię sztuki, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy.
Mhm. <laughs> Czyli te książki tak inspirują, jakbyśmy sobie tego życzyły dokładnie. Natomiast rzeczywiście ja o tej formie mówiłam, bo forma jest niezwykła. Wiadomo, że w każdej historii jest coś, co nas ubogaca, co może nas zainspirować. Natomiast tutaj rzeczywiście mamy formę, która zaskakuje i przykuwa uwagę młodego czytelnika, nawet jeżeli podejrzewa, że nie ma chęci na dłuższą chwilę spędzoną z książką.
<laughs>
Tak to on otwiera tę książkę, widzi ciekawostkę na marginesie, albo widzi jakiś wyróżniony fragment książki innym kolorem, albo w innej stylistyce i się wciąga. I to jest taki właściwie podstęp ze strony autora, mam wrażenie.
To może troszkę tak, rzeczywiście, dobrze to pani <laughs> określiła. Czasem jest to taki podstęp. To znaczy, też nie chcę się narzucać właśnie z jakąś przesadną ilością wiedzy. Ja wolę, jeśli ktoś sam zdecyduje, czy chce się czegoś więcej dowiedzieć.
Mhm.
Nie lubię takiego bardzo moralizowania.
Mhm.
Lubię raczej właśnie taką dyskusję. To jest może jakaś taka forma rozmowy. No i rzeczywiście czasem dostaję te zwrotne informacje w listach i no i bardzo to lubię. No, to pewnie też jest jakiś tam pierwiastek Belfra, który <laughs> we mnie tkwi, chociaż nigdy nie pracowałam w szkole, ale no pewnie gdzieś to tam jest.
Mhm.
To, że lubię przekazywać, lubię się nią dzielić.
Mm.
Ja mam tak, że właśnie to nawet jak coś przeczytam w domu tutaj jakąś tam osobistą książkę, to potem mamy tutaj długie rozmowy, bo muszę nawet fragmenty przeczytać, podzielić się z synem, z mężem.
O tak.
No i wszyscy tak dyskutujemy.
Mhm. Tak sobie pomyślałam, że właściwie w takim świecie, gdzie już pomijając pandemię, gdzie rzeczywiście wszystko tak szybko pędzi do przodu, gdzie mamy taki natłok najróżniejszych mediów elektronicznych, mamy też najróżniejsze rozrywki, które mogą być konkurencyjne. Pomyślałam sobie, że książka, żeby wygrać w tym wyścigu o uwagę dziecka, ona musi chyba przyciągać do tego stopnia jego uwagę i musi mieć takie różne triki, które są w stanie zainteresować nawet tych nie do końca przekonanych do lektury.
Pewnie tak, chociaż też trudno, bo niektórzy mnie właśnie pytają, jak to zrobić. No, szczerze mówiąc, nie mam na to jakiejś recepty, raczej się tym intuicyjnie tworzę te pomysły, kieruję się tym, co podpowiada mi intuicja i to nieraz wydawca też nie jest jakoś specjalnie przekonany, bo <laughs> ale jak to, ale co to będzie, to w ogóle <laughs> tak nie można, tak się nie robi.
Hmm? <laughs>
No ale czasem się uprę i nie wiem, jakoś tak intuicyjnie staram się.
Ja mam wrażenie, że to jak się robi, to najlepiej wiedzą sami czytelnicy. Ja też wiem, że pani bardzo często rozmawia ze swoimi czytelnikami, już pani wspomniała, że dostaje pani listy. Jak wpływają te opinie, te rozmowy na pani twórczość?
No na pewno uskrzydlają. <laughs> To jest bardzo miłe dostawać takie informacje, że ta książka jest ważna, że komuś czasem pomogła, gdy dziecko było w jakiejś trudnej sytuacji, bo takie też otrzymuję informacje. Czasem ktoś był smutny, czasem coś się wydarzyło złego, a książka rozbawiła, bo staram się też przemycać troszkę humoru. Więc to jest takie, daje motywację do dalszej pracy, nawet gdy jestem już bardzo zmęczona i wydaje mi się, że o, już chyba nie dam rady, nie mam siły. <laughs> To jest taki bodziec, taka adrenalina, że no nie no, warto, no, czekają czytelnicy, dopytują, chcą poznać dalszy ciąg przygód, więc to mnie bardzo motywuje.
<laughs> Ja kiedyś miałam okazję spytać pokaźną grupkę pani czytelników na spotkaniu, co tak naprawdę wpływa na to, że one tak bardzo lubią te książki, że potrafią no właściwie przeczytać wszystkie książki z serii i usłyszałam jedną odpowiedź, na którą wszyscy zaczęli kiwać głowami.
Mhm.
Bo tam się w końcu coś dzieje!
<laughs>
Więc rzeczywiście w tych książkach się dzieje. Natomiast o co jeszcze pani dba? Aby co jeszcze było w książkach? Oprócz tej wiedzy, oprócz właśnie tej akcji, na co pani jeszcze zwraca uwagę?
No właśnie ta akcja i też piszę intuicyjnie, więc staram się, żebym sama się dobrze bawiła. Często ja nie mam też jakiegoś konkretnego scenariusza tak od pierwszej strony do ostatniej, tylko daję się sama porywać historii. Czasem ona też mnie zaskakuje i kiedy bohaterowie rozmawiają o czymś nagle
Mhm.
Ta akcja idzie w innym kierunku niż na początku planowałam, ale daje się właśnie całej historii porwać. No i być może dzięki temu tyle się dzieje może.
Jest Pani utożsamiana właściwie z literaturą przygodową, na przykład seria Mazurscy w podróży, to typowe zaproszenie do przygody i to w dodatku rodzinnej przygody. Ja wiem, że ta seria ma już wielu fanów. Jeśli ktoś jeszcze jej nie zna, to powiedzmy proszę, co ją wyróżnia.
To jest historia opowiedziana przez jednego z głównych bohaterów, Jędrka, który wraz z swoją rodziną podróżuje po Europie i po Polsce i zwiedza różne ciekawe zakątki, no i dzieli się swoimi wrażeniami.
Mhm. Mhm.
I no jak to oczywiście w moich książkach bywa, <laughs> po drodze rodzina ma wiele przygód.
Mhm.
No zawsze też jakiś tam kryminał drobny się zdarzy. No i też staram się przemycić troszkę wiedzy o różnych zabytkach, różnych miejscach, ciekawostkach, tak zainspirować. I też już dostałam parę listów od rodziców i od młodych czytelników, że parę osób odbyło na przykład podróż śladami mazurskich, bo to może to wyróżnia tę serię, że w niej opisuję tylko miejsca, które sama zobaczyłam.
To wspaniałe. Mhm. I to bardzo wartościowe, bo to nie jest częste zjawisko.
Tylko to miejsce, w przeciwieństwie na przykład do Kronik Archeo, w których akcja dzieje się w miejscach, które nie zawsze widziałam, tylko przygotowuję się dosyć tam potężnie, merytorycznie, ale mazurscy, chciałam, żeby mazurscy opierali się tylko na tym, gdzie byłam, na tym, co zobaczyłam, na moich pewnych wrażeniach i jakby takim też dodatkiem są zdjęcia moje, które, no, jestem maniakiem <laughs> robienia zdjęć w podróży, więc one jakby tak dodatkowo chciałam jeszcze pokazać.
Mhm. Mhm.
Także no, na pewno są to miejsca, które widziałam, bo musiałam je sfotografować.
Mm. No dobrze, ale Zagadka Purpurowej Orchidei, czyli pierwsza część nowej serii, to już pełnoprawny kryminał, prawda?
O tak, to już tak troszkę <laughs> bardziej zdradzę, tak.
Mhm. <laughs> Bo w wielu pani książkach rzeczywiście są takie elementy, gdzie włos się jeży, a w jednej to nawet, powiedziałabym, może nie trup ściele się gęsto, ale jest podejrzenie, że występują zwłoki zaraz na początku. I ja też otwarłam bardzo szeroko oczy, gdy przeczytałam pierwsze 10 stron, a tam już no, takie duże C, no ale <laughs> takie boom było rzeczywiście.
Tak. <laughs> Takie boom.
Natomiast tutaj już rzeczywiście to jest pełnoprawny kryminał i proszę opowiedzieć odrobinę więcej.
Znaczy właśnie dlatego, że to jest kryminał, nie chciałabym za dużo zdradzać akcji, ale tutaj z kolei chciałam w tej książce jakby zawrzeć moją fascynację przyrodą, wykorzystać moje zainteresowania przyrodnicze.
<laughs> No tak. Mhm.
One często też się pojawiają w wielu moich książkach, ale tu chciałam się skupić jakby głównie właśnie też na tym. I stworzyłam taki klub przyrodnika, do którego należy grupka głównych bohaterów. Są to Julia, Zuzanna, Tomek i Dominik. I w tym tomie towarzyszy im jeszcze koleżanka z Wielkiej Brytanii. I książka opowiada o takim klubie, w którym spotyka się młodzież razem <clears throat> ze swoimi rodzicami.
Mhm.
Zainspirowała mnie do tego, kiedyś przeczytałam taką informację, że tego typu kluby istnieją na przykład w Stanach Zjednoczonych. I są to takie organizacje, które skupiają właśnie rodziców i dzieci. Są tworzone tak oddolnie, to są takie inicjatywy. I wtedy taki klub spotyka się, organizuje jakieś wycieczki, jakieś spotkania i jakby młodzież czy dzieci mogą spotykać się w swoim gronie, a rodzice w swoim. Oczywiście wszyscy razem towarzyszą, rodzice są jakby takimi mentorami i bardzo mi się to spodobało, bo tak pamiętam swoje dzieciństwo, gdy mogłam się jeszcze, mieszkałam w małej miejscowości, często jeździłam na wieś na wakacje i mogłam dużo czasu spędzać na powietrzu, gdzieś tam chodziłam sobie po łąkach, po lesie. No i tego teraz troszkę brakuje, tego kontaktu z przyrodą, szczególnie dzieciom. I tak sobie wymyśliłam, że może taki klub zainspiruje kogoś. <laughs>
Ja mam taką nadzieję, ja sobie też wynotowałam genezę Klubu Przyrodnika z książki. Gajewscy doszli do wniosku, że ich córki za dużo czasu spędzają w domu. Niektórzy znajomi Julki i Zuzy mieszkali w blokach i jeszcze trudniej było im oderwać się od komputerów i mediów społecznościowych, dlatego Gajewscy wpadli na pomysł założenia klubu przyrodnika dla młodych ludzi i ich rodziców. Kilka razy w miesiącu członkowie klubu spotykali się, organizowali wycieczki, pikniki oraz wyprawy połączone z poznawaniem przyrody. Muszę pani powiedzieć, że to jest taka inspiracja, że ja zrobiłam po raz kolejny przy pani książkę takie wow, no przecież. No i rzeczywiście no taka sytuacja dotyczy wielu dzieci i myślę, że także na obecne czasy to jest znakomity pomysł. A jeszcze bardziej urzekł mnie biuletyn, który jest zawarty w książkach.
Tak, tak.
To biuletyn przyrodniczy, tak? I to także jest inspiracja dla czytelników chyba, prawda?
Tak, tak. Tak, tak. A zainspirowała mnie do tego Jane Goodall, <laughs> bo kiedyś czytałam jej biografię i ona opowiadała właśnie, jak zaczęły się jej fascynacje naturą, przyrodą i wspominała, że jako dziecko też tworzyła takie czasopismo.
Aha. Mhm.
Sama tworzyła notatki, już nie pamiętam, czy to razem z siostrą, ale tak pomyślałam sobie, że wow, to jest właśnie fajne. I przemyciłam to też do mojej książki, bo pomyślałam, że też inaczej, jeśli to dzieci, czy tutaj właśnie młodzież sama będzie tworzyła jakiś takie czasopismo, takie materiały, a nie tylko dorosły, który podaje, jakoś tak przemawia. I chciałam, żeby może to właśnie też zainspiruje dzieci, bo też na spotkaniach wiele osób, wielu tych młodych czytelników opowiada mi, że fascynuje się przyrodą i mają, no, jak opowiadają o tych swoich zainteresowaniach, to też jest takie wow. I my jako dorośli często sobie też z tego nie zdajemy sprawy, jak mądre są te dzieciaki.
To prawda, ja tylko czekam na odzew szkół, no bo przecież tak naprawdę to jest świetna akcja dla szkół, żeby sami uczniowie na przykład tworzyli tego typu biuletyny i może zaczną takie biuletyny funkcjonować w opiegu.
Znaczy, ja też pamiętam, chodziłam do szkoły, moja mama była nauczycielką biologii i też organizowała taki, to było jeszcze jako Liga Ochrony Przyrody, <laughs> były takie organizacje, ale też spotykaliśmy się właśnie w szkole i bardzo przyjemnie wspominam te spotkania, bo to było coś innego poza to nie była lekcja biologii, tylko właśnie takie swobodne spotkania, swobodne rozmowy o przyrodzie, o tym, jak dbać, jak też chronić.
Mhm.
Kształtowało to jakieś postawy właśnie, jak zachowywać się chociażby w lesie, nie hałasować, nie śmiecić. I bardzo miło to wspominam. A teraz, gdy obserwowałam właśnie jeszcze, jak mój syn był mały, chodził do szkoły, no to czegoś takiego troszkę mi brakowało.
I to jest taka sytuacja też, gdzie chyba dzieci są współtwórcami, ale też współodkrywcami tej przyrody, tak? Bo współtworzą pewnego rodzaju społeczność, biuletyn, czy jakieś faktycznie materiały, którymi się dzielą, ale też przez to odkrywają i to zaangażowanie ich jest zdecydowanie większe.
Tak, tak. Tak, bo też mi chodzi o to, żeby to nie były tylko takie konkretne informacje, jak na biologii, jak zbudowana jest komórka, ale żeby tą przyrodę odczuwać wieloma zmysłami.
Mhm.
Żeby bardziej nastawiać się na wrażenia, na przyjemne, miłe odczucia, czy właśnie ja na przykład mam tu obok swojego gabinetu balkon, <laughs> na który przylatuje mnóstwo ptaszków i ja widzę, jak mnie to relaksuje, kiedy mogę sobie zerkać i na przykład całą zimę przylatywały i obserwować.
Mhm.
I widzę, jakie to jest dla mnie miłe, jaka to jest odskocznia i fajne też, że mogę na przykład zimą nasypać ziarna i jakoś wspomóc. To mi też daje takie poczucie, że robię coś dobrego. No i właśnie chciałabym zarazić, tak troszkę zainspirować do do pokochania tej przyrody.
I ja tutaj powtórzę, bo to bardzo ważne. Ja naprawdę nie widziałam książki, która potrafi połączyć najlepsze cechy kryminału z zainspirowaniem do odkrywania świata przyrody. Naprawdę to jest fenomen kompletny i tego na rynku książki dziecięcej jeszcze nie ma. Czekam zatem z niecierpliwością na kolejne części Klubu Przyrodnika, na inne pani niesamowite pomysły, bo mam wrażenie, że nas pani jeszcze nie raz zaskoczy.
O tak, tak, nie powiedziałam ostatniego słowa.
Tak? Coś ma pani w planie już, tak? <laughs> Proszę. Bardzo proszę.
<laughs> Tak właśnie pracuję <laughs> nad kilkoma książkami.
A tak. Ale chce pani coś zdradzić, czy raczej w ogóle nie zdradzamy i czekamy?
Nie, na razie czekamy. <laughs>
W porządku, w takim razie ja pozwolę sobie zakończyć zaproszeniem zarówno do świata przyrody, jak i do świata wielkiej przygody, bo ustaliłyśmy z panią Agnieszką, że to się chyba kompletnie nie wyklucza. Prawda, pani Agnieszko?
Oczywiście, że nie.
Dziękuję ślicznie i zapraszam do słuchania kolejnych podcastów Radio Wilga.
<laughs> Dziękuję.
Czy podobał Wam się odcinek? O czym chętnie posłuchalibyście w kolejnych? Piszcie do nas na adres radiowilga@wydawnictwowilga.pl. Dziękuję ślicznie.